No dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Już dziś 8, czwartek mamy. Leci ten czas jak szalony. 10 po piątej, takie małe déjà vu dzisiaj będzie, bo godzina podobna. 2 dni później jadę do klienta znowu do Głogowa. Tym razem odwrotna czynność, będę montował te siłowniki. Mogli to w sumie zrobić sobie sami, ale że tak powiem, jeżeli są wygodni, żeby ktoś im zdiagnozował, zdemontował, zamontował, no to nie widzę problemu. Pojadę, zrobię to. Wstałem <laughs> dziś prawą nóżką, także spoko. Gacie też mam z gumką dość luźną, więc dziś nie będzie żadnego narzekania. Ani na kogoś, ani na coś, więc zaczynamy dzień pozytywnie. Tym bardziej, że jest czwartek, jutro piątek, weekend. Roboty się w miarę posuwają według planu, więc jest wszystko dobrze. Nic się nie psuje, nic się nikomu nie dzieje. Wszyscy są, myślę, w miarę zadowoleni, łącznie ze mną, więc pozytywnie od rana. Tutaj tak na koniec, znaczy na koniec, no, na koniec dnia wczoraj było tej robótki zrobione tyle. Tak jak widać, kółko jest uzbrojone już prawie całe, został ostatni dolny pierścień. Kółko trafiło sobie na stolik, taki kiedyś stolik sobie wyspawaliśmy z Robertem jeszcze w tych dobrych naszych wspólnych czasach, <clears throat> po to, żeby właśnie sobie te koła podnieść trochę wyżej. No. Na paletę czy na kobyłkę tego się nie postawi, więc taki żeśmy wyspawali z ceownika masywny stolik, żeby tam powiedzmy spokojnie te 2-3 tony można było na nim położyć. No, zęby są wszystkie już ponapawywane, pierścieni zostało już tylko tyle do wycięcia, więc myślę, że dzisiaj będzie tego koniec. HDS wyjechał, ale to jeszcze może tam koniego się za chwilę przewinę i pokażę i powiem, co tam zrobiliśmy. Tutaj JCB. JCB to nie jest to, które tam z tym rozwalonym gniazdem było, bo to już jest inne. 541-70 to jest troszkę cięższa maszyna, taką o większym udźwigu, z troszeczkę innym wysięgnikiem niż ta, co tu przed chwilą była. Tamta maszyna po prostu na razie jest wyprowadzona, bo to, co mogliśmy zrobić, jest zrobione, a czekaliśmy na siłownik, żeby te rurki ktoś pospawał i siłownik właśnie, cylinder właściwie, nie cały siłownik, sam cylinder. Wrócił wczoraj, rurki pospawał ktoś, nie my. Mam nadzieję, że dobrze. Zawiozłem, nie pokażę tego cylindra, dlatego że zawiozłem go jeszcze do tutaj naszego lokalnego tokarza, frezera. On ma nam zregenerować to gniazdo siłownika. Można by to było też zrobić naszą wytaczarką, ale na maszynie stacjonarnej taki detal akurat moim zdaniem robi się i lepiej, i szybciej, więc nie ma sensu używać do tego wytaczarki mobilnej.
No przy tej maszynie też będziemy mieli dość spory zakres. Tutaj jest luz na tylnej osi, tuleje do wymiany, cieknący siłownik, tutaj luzy na siłowniku głównym masztu. Tutaj na tej główce tu jest jakiś dorobiony z pręta hartowanego tego od siłowników tłoczysko. Jest widać, że ewidentnie jest za cienkie, przeciek z tego siłownika. Później co jeszcze, prawdopodobnie skończyły się tarczki hamulcowe w moście, więc przedni most trzeba będzie wyjąć. Dość mocno cieknie też siłownik skrętu, to jest to. Później co tu jeszcze? Troszkę skasować jakieś tam luzy na ślizgach, bo na ślizgach się to wszystko rusza. Karetka jest mocno rozbita. Także praktycznie zawsze po dłuższym czasie użytkowania tutaj te tulejki, mimo że tutaj sworzeń nie pracuje w tym miejscu, bo on jest tam z tamtej strony śrubą zabezpieczony, to mimo to się tu bardzo to w każdej tej karetce wybija. Także praktycznie ta ośka w karetce jest tu zawsze do zrobienia. W wysięgniku jeszcze nie miałem okazji. Tam są tuleje, które są stalowe. Tamte gniazda z reguły się nie wybijają. No to pójdą nowe sworznie, nowe tulejki. Tu z przodu już myślę, że nic więcej robione nie będzie. No to taki zakresik przy tej maszynie. Co tu jeszcze? No tu już więcej na warsztacie nic ciekawego nie ma. Wyjdę jeszcze na zewnątrz. Bo tak dzisiaj mnie znowu cały dzień nie będzie. Będę na wyjeździe w Głogowie. Tak widać na stoliku pusto. Praktycznie pompy. Wczoraj jeszcze klientowi jedną tą niebieską roboczą pompę poskładałem już ją wcześniej. Tam tylko uszczelniacz wałka miałem do założenia. Tu druga pompa do JCB robocza też już praktycznie jest na ukończeniu. Cylinder przeszlifowany, płyta przeszlifowana. Tutaj zestaw uszczelek pójdzie nowy. O, tak wygląda zestawik uszczelek do tej pompy. O, także tu już tej pracy zostało niewiele przy tym. O, tu leży tłoczysko tego cylindra, który pojechał do obróbki. Tutaj takie złomiaste siłowniki składamy. O, tu jest mój siłowniczek do wysuwania ramienia tego dźwigu, co konstruuję. Też go odebrałem, najpierw tokarza molestowałem, żeby mi to zrobił, a teraz nie mam czasu go dalej dokończyć. Tu jeszcze mam do wspawania dno i co to jeszcze było? I troszeczkę skorygować długość tego cylindra, ale to sobie dopiero jak złożę całe to ramię tego mojego dźwigu, to sobie to zaplanuję i skoryguję tę długość. No tutaj z firmy z Torunia przyszły koła, klient. Tam kiedyś co byliśmy koło Stargardu wymieniać przekładnię, w której się wyłamały zęby w dwóch kołach. Zamówił sobie takie dwa koła na zapas. Oczywiście w normalnych pieniądzach, fakt, że było trzeba trochę za nim poczekać, o, bo to są koła, które były na wzór. Tu nie ma zęba.
I tu nie ma zęba. No to jest ta, co tak fajnie robiła puk, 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 tak pukała. No to jest ta właśnie przekładnia. Także kółka są pięknie wykonane na zapas. Taki klient zapobiegawczy, że sobie takie coś zażyczył. Tu od wibroprasy do jakichś elementów betonowych też przyjechały dwa siłowniki, one mocno ciekną i tu są mocno wybite te otwory, te uszy. Także to też będzie do zrobienia. A tu na zewnątrz, nie wiem, czy już to wspominałem, Sunward, tu robiliśmy wycieki, te wycieki są pousuwane i na warsztacie na maszyna zdechła, nie chciała zapalać. Się okazało, że cewka gaszenia silnika padła. No też właśnie będę musiał to klientowi przedstawić, że taka sytuacja była. Mam nadzieję, że nie będzie miał z tym problemu. Już nawet szczerze powiem, do niego nie dzwoniłem, tylko od razu w ten sam dzień zamówiłem tą cewkę, ona już przyszła, maszyna już jest <clears throat> uruchomiona i chodzi. O, tu stoi ta co tu była poprzednio na warsztacie. Tu już mówię, tam mamy tylko przy karetce jeszcze do zrobienia luz ten wzdłużny sworznia i przy karetce nic więcej nie będzie robione, tylko to sobie zażyczyli. Tutaj case koparka, ładowarka. <clears throat> Tutaj mamy zdiagnozować przyczynę, dlaczego ona jest słaba, ta maszyna. Dlaczego jest słaba. Czyli będą pomierzone ciśnienia na skrzyni biegów i nic więcej. No, tu drugie kółko sobie czeka na uzbrajanie tych pierścieni i zębów. Drewno leży na kupie, nic się nie zmieniło. Jak się w łapę nie weźmie, nie robi, to niestety robota ubywać nie chce. No, tutaj stoi też już, jeszcze będziemy musieli wyskoczyć w przyszłym tygodniu z Tomkiem na duży przegląd na spycharkę TD20G Stalowa Wola, to pojedziemy do Piły, do klienta. Mamy do wymiany wszystkie oleje w moście, w hydraulice, w silniku, wszystkie filtry. Jakieś tam wycieki na skrzyni biegów pod zaworami, pod głównym, selekcyjnym i modulacyjnym. Tam są trzy takie zawory na skrzyni biegów. Także no, byśmy musieli wyczekać taką w miarę pogodę, bo ta maszyna raczej będzie na zewnątrz, więc szczerze powiem, nie chce mi się tam jechać, no ale chyba będziemy musieli, żeby to jakoś... No bo skoro oferta jest klepnięta, była zrobiona, jest klepnięta, więc no trzeba pojechać i to zrobić, nie ma wyjścia. No i tu już trochę ciemno, pewno guzik będzie widać. HDS-a, tego co stał na warsztacie, mamy siłowniki poskładane. Przyszły uszczelnienia dzień później, bo gdzieś paczka utknęła na sortowni w DHL-u. Także z jednodniowym opóźnieniem to wszystko dotarło, ale już jest. No, także tak to wygląda. No i tam już na zewnątrz za bramą stoi drugi HDS, podobny do tego. Tamten ma znowu luzy na całej maszcie obrotów, gdzie musieli cały ten HDS z masztem zdjąć.
I takie to robótki. No a tutaj jest to, co mówiłem. Mam załadowane pompy do JCB, tutaj hydrostat i pompa robocza. I tyle. Auto przygotowane na wyjazd. Silniczek się grzeje. O, tu sobie ogrzewanie zrobimy. O, tu na buciki niech sobie leci. <laughs> Kawałek paręnaście kilometrów, jak już będę dojeżdżał do celu, to sobie po prostu wezmę i włączę ogrzewanie na pace i mi się tam zrobi ładnie ciepło. No, także tymi wszystkimi pozytywnymi akcentami kończę i ruszam w drogę. I tyle. Tą drugą część spróbuję umęczyć, może na weekend będzie. Zobaczymy, jak mi też czasu styknie, bo uwierzcie, że wczoraj tak jakby wstałem o godzinie przed 7 pobudka, no może to wcześniej, może nie wcześniej, no ale po tym moim wyjeździe wcześniejszym do Głogowa, no to jednak tych godzin troszeczkę się na kark bierze i wczoraj, uwierzcie, skończyłem robotę 10 po 10 wieczorem, tak, zacząłem przed 7, tak 10 po 10 zakończyłem. Także no, był długi dzień i dzisiejszy będzie w podróży, ale nie aż taki. No nie, no też będzie długi, no jest godzina 5. Przyjadę, myślę, że gdzieś koło 16, 17 będę z powrotem. Więc no więc tyle, no tak to wygląda. Dobra, także do zobaczenia w takim razie przy maszynie, może tam będzie to krócej pokażę, nie będę tam się za bardzo rozfilmowywał przy tym, bo będzie po prostu proces zupełnie odwrotny niż ten przy demontażu. Także do zobaczenia później. Patrzcie, patrzcie, przedwczoraj tutaj już stałem w korku w tym miejscu, tam nawet już wcześniej 100 metrów. A dzisiaj idzie na bieżąco. A wjeżdżam do Głogowa. O, tutaj robią jakiś zapasowy most, pewnie ten będzie remontowany. A tam będzie objazd po prawej stronie. No, to jest za chwilę będę wjeżdżał na Most Równości, to się chyba nazywa w Głogowie. W tym brudno-różowym kolorze. No, także idzie na bieżąco, idzie na bieżąco. Nie stoimy. Przedwczoraj tu byłem, to była godzina gdzieś za... No tak, pół godziny później byłem. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. No teraz jest za 8:20 w tym momencie. Jest tak pusto, zobaczcie. Się zupełnie spoko jedzie.
Tyle razy co tu przejeżdżałem, nigdy nie miałem okazji być tam po lewo. Nie wiem, tam jest jakaś staróweczka, jakiś deptak czy coś. Nie byłem tam nigdy, tylko tyle co się tu przejeżdża. No, nie widzę tabliczki. To kiedyś chyba tutaj tabliczka była, Most Równości czy coś takiego. Chyba że się mylę, to mnie poprawcie. No i ten... Mogliby odmalować ten kolorek, bo taki to nie wiadomo, to fiolet, czy rudy, czy jakiś taki ten kolor im dziwny się zrobił. Wyliniał, po prostu wyliniał most. Dobra, także za chwilę będę na miejscu i będziemy montować siłowniczki skrętu. Firma zewnętrzna tak ładnie siłowniczki zrobiła. Ładnie pomalowane, tłoczyska nowe założone. No, tu nic nie jest wkręcane, musieli to tu wyciąć. Ładnie to wszystko czyścić, pofazować i przyspawać do nowego tłoczyska. Także jakoś liniowości super też nie musieli zachowywać, bo są łożyska wahliwe, więc z tym nie ma problemu. No, także tak to wygląda. Teraz wszystko trzeba zrobić w odwrotnej kolejności. Dobra, przepłuczę te sworznie i będziemy je pakować. Siłowniki zamontowane, siedzi jeden tu, drugi siedzi tam, zabezpieczone, centralne smarowanie podłączone. Tam sworzeń jest, tam sworzeń jest, tu jest. Montaż był, przewody paliwowe ten i ten przykręcone. Golimy, panie operatorze, maszynkę. No, zrobimy próbę. Brudna szyba, cię nie widać. Dobra, jest do końca.
O, reakcja na joystick jest natychmiastowa. Elegancko.
Reakcja prawidłowa.
Tak, erekcja, znaczy reakcja prawidłowa, wszystko chodzi. Teraz tylko zajrzeć jeszcze do tych króćców, czy z żadnego nie leci, pozakładać blachy. Kurde, po 10 dopiero. Po 10 dopiero, panie. Poszła robota jak szalona.
Pójdę na śniadanie.
W tę stronę łatwiej.
Przyjdę o 12.
O 12?
No.
Dobra. Dobra, to co, blachy pozakładać. A byłem ryśni, niech trochę pochodzi. Ja jeszcze tu fyrtnę ze 2-3 razy. Bo idziesz na śniadanie, tak?
Nie, no po co mówię?
No kochani, ja już kończę. Minęło niespełna 3 godzinki. Jest jeszcze dobrze przed południem. No, siłowniczki zamontowane. Olej uzupełniony, bo było mało. Bo trochę z siłownikami, że tak powiem, oleju się zabrało. Trochę wyleciało. Więc olej jest uzupełniany. Tu drugi siłowniczek. Maszyna skręca. Wszystko działa. Więc tyle. No. Była szybka diagnoza, szybka naprawa. Dobrze, że to firma lokalna zrobiła te siłowniki, bo ja bym z nimi się mozolił dużo dłużej, więc jak to się mówi, trzeba liczyć siłę na zamiary. To jak klientowi zależy na czasie, to ja na siłę nie będę, że tak powiem, swojej robocizny wciskał. Też bym to zrobił, parę złotych się zarobiło, ale to też nie o to chodzi, jak skoro wiem, że nie jestem w stanie tego tak szybko wykonać. I tyle no. Także teraz jeszcze po drodze jestem umówiony z jednym klientem tam na przekazanie tych pomp, co wczoraj jeszcze po południu je kończyłem i się mamy spotkać tam przy Maku, przy S5 koło Leszna. Dobra, lecę, bo jest tam pewno z 50 minut jazdy, także powinienem akurat na 12 tam dobić, także do zobaczenia.
Uwaga! Mogę to oczy? O, ładnie, ładnie. To jest koło do kompaktora.
Aha.
I to te pierścienie, co są nowe, to są nowe i teraz te zęby będą spawane w tych miejscach, gdzie widać te ścięcia.
Ostro proszę i Bodziu. Ostro.
No tak robi się takie różne drobiazgi.
Kurwa, jest sprzęt, jest maszyna, jest wszystko. Dobra, ale ja się razy wszystko na razie.
Na razie. O, kółko przewrócone. Teraz trzeba oblecieć jeszcze te dwa rzędy spaw. Tutaj ten rząd spaw. I tutaj ten. Tutaj się tną pierścienie.